Feel the magic in the air. Aïe, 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 levez les mains en l'air. Allez, allez, allez. Feel the magic in the air. Aïe, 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 levez les mains en l'air. Allez, allez, allez.
Tutaj DAsassinMC. Witam was już w kolejnym, czwartym chyba odcinku z ee, <laughs> Minecarft z modami i ten słoń mnie irytuje, a więc po raz kolejny zaczynamy odcinek od walki. Co węży? Nie lubię węży. Idźcie w pierońskie gady. Dobra, który to słoń tykał mi dupę w dom? Ten. Skurczybyku. Idź, o ja, dawaj skórę, przyda się. Ciebie też nie lubię. Ja pierniczę. Jezus Maria. Już mam y, od przygody na ten odcinek. Ha. Dobra, idziemy. Łowka. Przespać się, zrobić żelazną katanę i tam idziemy. Tędy wejdziemy. Tym razem już nie ma tutaj poczwar szatańskich. Nie. Co? Na ekstra nie wrzuciłem tego żelaza. Mm, mm. Dobra, tak to zrobię. A więc tak. E, jak już zrobimy... Aha, właśnie. I tu będzie pierwszy odcinek, e, w którym będzie intro. I jeśli to komukolwiek będzie się chciało, może napisać, jak mu się podoba. Albo i nie podoba. A więc robimy sobie żelazną katanę. Tu wszystko mamy. Idziemy w teamach. Gdzie tym razem się zespawnujemy? Znowu. I tak, e, osiem pochodni. Wystarczy. Teraz zbrojka. Jedziemy na hardcore. Plecak. Plecak. E, plecak sobie odłożę, bo w nim mam tylko śmieci, ale... Dobra, odkładamy dziadostwo wszystkie. E, to, to, to. A więc tak. Pochodnie. E, nie to. Jeszcze się średnio w tej świątyni domku orientuję. Ciekawe czego to będzie, mam nadzieję, że szkieletów. Ciężej będzie tam do się dostać, ale trudno się mówi. A trzeba było sobie wziąć budulec, chyba że tam gdzieś woda jest. Wow. Ja tylko zrobię to w ten czwany sposób.
Jak my tutaj w ogóle daleko jesteśmy? Nie przeżyjemy upadku. Dobra, po prostu tak się kopiemy. Fuck, chciałem skoczyć. Drugi. Wydobędziemy sobie tylko jedno żelazo. A zaraz. No tak, bo się bawi na innych. Kurde. Bo się bawi na innych światach, na pokojowym. Zombiaki. No to mamy ekspiarkę. Dobra. Ale ważne, ważne, że jest skrzyneczka. Teraz będzie Mission Impossible Style. Pam, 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 para, pam. I koniec misji. No i dobra, sprawdźmy. No płyty. Szkoda, że ja... No w sumie mam diaksa, ale... Jaki redstone może się jej przyda. Jest name tag. Do czegoś się może przydać. No fajnie, będziemy robić, musieli robić wiaderka. Tam z czasem. Jeszcze trochę czasu jest. A więc tutaj mamy już ekspiarkę. No dobra, że nie mam innych diaksów, to byśmy sobie zrobili enchanting. Tutaj tak nie dostanie. No skoro tu jesteśmy, to może też troszeczkę poeksplorujmy cave. Cave. Może cave. Hmm, z kilo drewna oczywiście nie wziąłem, jak to ja. Szukajmy cenniejszych surowców. O, zapuszczamy to tam. Dobra, wydobędę to jedno żelazo. Fuck, kto to jest? A shit! No shit, to chyba podpala, ten duch chyba na zawsze podpala. O, o, mamy problem. Co on się na zawsze podpala? Gaśnij, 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 błagam. Będzie trzeba wrócić. Wiedziałem. Idziemy szybko. Jak jest z czasem? Dobra, mamy czas. Właśnie dlatego nie. Pod jednym względem lubię i pod jednym nie lubię Mob Creature'a. Skacz. Wow.
Raz przy śmierci. Uja, przeżyliśmy szybko itemy. Żelazo, płyty. Pszenica? Jakie? W porządku. Albo w zasadzie później sobie uporządkuję ity, dawaj kobel i budujemy się do góry. Mam lepsze cave'y do zwiedzania. No, to są rybki. Ostatnio grałem na tym modpaku, też sobie na rybki polowałem, ale teraz nie chcę. Trzeba się uleczyć przede wszystkim. I nadal nie wiem, jak zrobić ten pom- zasmarkany pomarańczowy barwnik. Wyjdziemy sobie przez okno. Jeszcze czasu mamy. I teraz tutaj kurde, nie wiem co robić. A właśnie, farma, farma, farma. Gdzie ja te kości schowałem? W plecaczku. Chyba... Chyba być może pamiętam. Nie wiem, teraz będziemy eksperymentować. Teraz ja schowałem ten pieprzony żółty barwnik. Tutaj? Nie, nie. Do skrzynek jest. Sprawdźmy, jeśli się uda, to idziemy nazbierać mleczyków tego. I mamy pomarańczowy barwnik. Jesteśmy w niebie. Idziemy jeszcze zebrać małą ilość kwiatuszków, bo jeszcze tylko jednego barwnika potrzebujemy. Okej, tam wiem, że z drugiej są czerwone. No to i, aha, właśnie, i do opaczki dodałem sobie to, jak ten mod się nazywał. Nic, o dobra, nic mi nie zadeptało marchewki, mamy kości. Damage Indicator, przypomniałem sobie. Tu mam tego moda, bo dałem sobie do paczki, bo czemu by nie, jest fajny. Okej, tutaj hodowla marchwi. A jest, ja muszę zobaczyć co u mojego baksa. No tak w zasadzie dawno nie sprawdzałem. Sio. Wynocha, papa świnie, żegnam. Nie na mojej farmie. Skubańce. Trudno się mówi. Dobrze, że świnie. Myślałem, że ona umiera.
Ja już wiem, do czego wykorzystać to złoto. Do czego? Zrobimy sobie z tego złoty miecz na wilkołaki, gdyż... No, no zabić wilkołaka czymś innym niż złoty, czy tam srebrny miecz, to jest naprawdę spore wyzwanie. I dlatego właśnie zrobimy sobie sześć tych mieczy. On sprawia są słabe jak gówno. Na dużo wilkołaków nam nie starczą. No ale lepsze to niż próbować ich zabijać kataną i czterdzieści użyć stracić. Teraz pozbieramy to. Idziemy wreszcie po te kwiatki. Tak się tutaj zająłem czym innym. Łożul! No jeszcze jest, mam bardzo mało czasu, więc skoczę tylko potem leczę i od razu spadamy. W zasadzie to jednego mlecza. Pozbieram te kwiatki, zrobię barwnik, a później się zajmiemy tamtym. No wiecie od razu czym. Może nagram z kolei też drugi odcinek. I teraz będę troszeczkę rzadziej wrzucał. Ale co tam. I tak póki co miałam, mam dwie subskrypcje. Ale jest sporo wyświetleń na różnych filmach. Dziwne, że im nowsze, tym żal. Mniej tego jest. Ale się trudno to mówi. W zasadzie to nie. Zrobimy... A właśnie, trzeba pozabijać to. Skąd ja mam ludki? Nie wiem. Nie chciałem cię liście atakować, gówniak. Dwa. Jest trzy. Może w przyszłości zrobimy farmę owieczek. A już ponad dziesięć minut, prawie jedenaście. A więc szybko do bazy zrobimy barwnik i od razu na tym zakończę. O, albo nie. Zrobię tak fajny naczółk świątyni. Znaczy teraz to jest już mój domek. O, tutaj. A więc dzięki, że to oglądać, oglądaliście. Ja jestem DAsassinMC. Chyba nawet na początku niku nie przedstawiłem. No ale mniejsza z tym. A więc narka, ja poza odcinkiem załatam to wełną i no cześć i na razie. Widzimy się w kolejnym odcinku.